Zacznij rozwiązanie od zapisania początkowego kapitału, który wpłacono do banku. To jest 10 tysięcy złotych, oznaczamy to jako K0. Policzmy następnie oprocentowanie. Oznaczymy to literką P. Oprocentowanie w tym banku wynosi 8% rocznie, ale lokata ma oprocentowanie kwartalne. Kapitalizacja odsetek jest co kwartał, czyli jeśli mamy 4 kwartały w roku, to 8% musimy podzielić przez 4. Ja tutaj celowo nie zapisuję procentów z tego względu, że zaraz będziemy podstawiali to pod wzór. Po prostu zapisuję liczby. Tak samo tutaj nie wstawiałem jednostki, 10 tysięcy złotych. Nie wstawiałem tutaj jednostki po to, żeby za chwilę podstawić pod wzór. O, i już wiemy, że co kwartał, co 3 miesiące do tej lokaty będzie dopisywane 2% z tej kwoty. Chcemy policzyć, ile zarobi pan Nowak na tej lokacie po 6 kwartałach, czyli musimy wyznaczyć kapitał po 6 i od tego odjąć kapitał początkowy. I wtedy dowiemy się, ile zarobi. Może tutaj znak zapytania postawmy. I ja tutaj zapiszę jeszcze wzór kolorkiem. To będzie kapitał końcowy po określonych okresach kapitalizacji, uwaga, z uwzględnieniem 19% podatku. O, teraz dodając zamiast 100% dodaję 81%, tak, bo 19% stanowi podatek. Razy P setnych i to podnosimy do potęgi n. Ok, no i policzmy, ile to K6 wynosi. Czyli K0 to jest 10 tysięcy razy 1 dodać 0,81 razy P policzone to jest 2, czyli 2 setne. To od razu zapiszę 0,02 do potęgi n, czyli do szóstej potęgi. No i teraz może jak to wszystko wrzucimy do kalkulatora, to otrzymamy w przybliżeniu 11 012 11 012 zł i 23 grosze.
Ok. Następnie wyznaczmy tą różnicę K6 odjąć K0, czyli od tych 11 tysięcy 12 zł 23 groszy musimy odjąć 10 tysięcy i wówczas otrzymamy ten zarobek. To jest 1012 zł i 23 grosze. I to jest odpowiedź na tą część zadania. Za chwilkę w odcinku bonusowym policzę kolejny przykład.